Dzień dobry ludzie, witajcie w powtórce akcji. To nasza relacja premium z działań Avengersów. Jesteśmy gotowi omówić ich czyny. Oczekujemy od tej grupy supermocnych zawodowców wysokich lotów i heroicznych czynów. Każdy z nich ma wyjątkowy talent i zdolności. Jakbyśmy oglądali zespół samych gwiazd. Nie ma żadnych wątpliwości. Przygotujmy się na akcję. Zobaczmy, na co stać naszych bohaterów. Zaczyna się przygoda.
Thanos pragnie zdobyć kamień mocy. Po co zabieramy robota? Uwaga, zbliża się obiekt.
Mam nadzieję, że wszyscy mieli zapięte pasy.
Kamień mocy. Nareszcie odzyskałem to, co moje.
Chyba coś tu nie gra.
Pusty. Dwa statki? Thanos, jak mniemam. Odwrócone ogniwo elektryczne. Mój wynalazek. Fajne, co? Słuchajcie mnie, ziemianie. Wasz czerwona czaszka ukradł mi coś, co należy do mnie. Mam dla was tylko jedną propozycję. Oddajcie mi to, co skradziono, a oszczędzę wasz świat. Dobijanie targu ze złymi kosmicznymi zdobywcami to, cóż, kwestia zaufania. Niech będzie. To, co się zaraz stanie, zależy od was. Co za podstęp! Ludzka technologia to dziecinna zabawka dla Tytana. Wzorzec ofensywny Delta 9.
Tu możecie zobaczyć klasyczną formację Avengersów. Zazwyczaj oznacza, że czeka nas wielka akcja lub sesja zdjęciowa. Spójrz na trajektorię, jakie czyste uderzenie. Thanos ma świetny backhand. Szkoda, że skupił się na zdobyciu kosmosu zamiast na tenisie. Mógł zajść daleko. To musi boleć.
Tony.
Poczują to rano.
Oto zmodyfikowana strzała wybuchowa Miażdżyciel Hulka, ale zamierzam zmienić tę nazwę. Cyk, cyk. Bum.
Ciekawostka? Obaj Hawkeye i Thanos przepadają za purpurą, ale raczej nie porozumieją się w niczym innym.
Falcon, podrzuć mnie.
Patrząc stąd, co widzimy? Dwa ptaki z jednym kapitanem?
Kapitanie, coś się dzieje. Przyślij wsparcie. Wasza trójka do Tony'ego. Są w drodze.
Zostawiamy Avengersów w niepewnej sytuacji, ale wiem, że nigdy nie pozwolą Thanosowi wygrać. Do następnego razu! Była to powtórka z akcji!